Cześć! Witam z Półwyspu Samana na Dominikanie. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać o naszym nowym, wspaniałym świecie, nad którym grono samozwańczych, technokratycznych elit, właścicieli największych organizacji i korporacji, podjęło próbę skrzętnego przejęcia kontroli absolutnej. I nie mówię tu o klaunie Schwabie, Gatesie czy o Zuckerbergu, którzy są jedynie marionetkami wystawionymi na pokaz dla opinii publicznej. Prawdziwi właściciele twoich informacji, nazwijmy ich pasożytniczym kultem, nigdy nie ujawnią swojej tożsamości, ponieważ jest to część ich strategii przejęcia kontroli absolutnej. Chociaż ty nie masz pojęcia, kim są, co robią, ani że w ogóle istnieją, oni wiedzą o tobie wszystko. Wszystko, na co mogli położyć swoje chytre łapska, kiedy ty nieświadomie surfowałeś po internecie. To jest jak rak. Nowotwór pasożytujący na naszej ludzkości. Jeśli zakładałeś kiedykolwiek konto na Windowsie, Google, Apple'u czy Facebooku, to możesz być pewien, że każde urządzenie, z jakiego się logowałeś, jest śledzone, a twoje dane są sortowane przez sztuczną inteligencję, która posiada dokładny profil twojej osobowości. Może uważasz, że i tak nie masz nic do ukrycia i nie interesuje cię to, że banda psychopatów zbiera twoje dane. A może nawet ci się to podoba, ponieważ spersonalizowane reklamy i rekomendacje przypadające twoim gustom wydają się być bardzo wygodne. Czujesz, jakby opiekowała się tobą niewidzialna bratnia dusza. Jakby perfekcyjnie przewidywała to, na co akurat masz ochotę. Tak jak biblijny diabeł w postaci węża, który akurat wyczuwa, że Ewa ma ochotę na zakazane jabłko. Jeśli ci nie przeszkadza, że kontrolowany przez kult algorytm sztucznej inteligencji to twój nowy przyjaciel, to ten odcinek raczej nie jest dla ciebie. Jeśli jednak jesteś osobą, która nie lubi, kiedy kultowa maszyna podejmuje za nią decyzję, to witam w gronie. Superkomputer z algorytmem sortującym wszystkie dane, jakie kiedykolwiek wpisałeś, wyszukałeś, oglądałeś czy czytałeś w internecie. To nie jest żart, tylko aktualna rzeczywistość, w którą jest głęboko wplątana każda osoba, nie zwracająca uwagi na swoją anonimowość w internecie. Wszystko po to, aby przypisać ci numer seryjny i skategoryzować cię do pewnej grupy odbiorców, którym jest wyświetlana spersonalizowana i zmanipulowana zawartość internetu, dostosowana do twojej osobowości. Wydaje mi się, że między tym a utratą wolnej woli nie ma dużej różnicy. Wszystko po to, aby móc zasugerować ci coś, czemu nie jesteś się w stanie oprzeć. Będziesz pewien, że to ty podjąłeś jakąś decyzję, kiedy tak naprawdę zostałeś na nią podświadomie nakierowany przez skrupulatne, powtarzające się sugestie. Medialna propaganda w telewizji stosuje tego typu techniki od lat, ale są oni ograniczeni i muszą generalizować, bo nie mają twojego spersonalizowanego, wirtualnego kodu kreskowego, w przeciwieństwie do internetowych oligarchii. Chyba każdy pamięta, jak kończy się przypisywanie numerów seryjnych ludziom. Tym razem tatuaż nie jest prawdziwy, tylko wirtualny. A co mnie najbardziej przeraża, to to, że już go posiadasz. Pamiętaj, że nikt nie jest zniewolony bardziej niż ci, którzy błędnie wierzą w swoją wolność.
Jeden z głównych kierowników Google'a, Ray Kurzweil, idealnie ujął wizję przyszłości korporacji, mówiąc: nasze myślenie stanie się hybrydą biologicznego i niebiologicznego myślenia. Ludzie będą mogli rozszerzyć swoje ograniczenia, myśląc w chmurach. Zamierzamy włożyć urządzenia łączące nasz mózg prosto z chmurą. Stopniowo będziemy się jednoczyć i ulepszać. Z mojej perspektywy naturą ludzką jest pokonywać nowe granice możliwości. Transhumanizm i Neuralink Elona Muska, czyli bezprzewodowy chip podłączony do mózgu, który już istnieje, będzie sprzedawany publice jako narzędzie, dzięki któremu staniesz się super człowiekiem. Będziesz jak bogowie, albo jak z filmu Limitless. W końcu teraz będziesz miał dostęp do internetu dwadzieścia cztery godziny na dobę. Będziesz wiedział wszystko dzięki możliwości googlowania w swoich myślach. Taka kontrola percepcji to mokry sen technokratów. Teraz jesteśmy na etapie, gdzie już dłużej nie mogą się skrywać ze swoimi planami i muszą je jakoś sprzedać. Kampania reklamowa będzie sprzedawać to urządzenie jako zbawienie. Będziemy widzieć setki osób z problemami neurologicznymi, którym to urządzenie bez dwóch zdań pomoże. Osoby z Alzheimerem, dzieci z autyzmem, niewidomi i osoby z innymi przypadłościami neurologicznymi zostaną cudownie uzdrowieni. Neuralink będzie dla tych osób jak najbardziej zbawienny. Jest to jednak strategia, za pomocą której chip zostanie sprzedany ludziom i stanie się częścią popkultury. Jeśli nie weźmiemy naszej prywatności na poważnie, to sami staniemy się częścią technologicznej podrzeczywistości, ponieważ w pewnym momencie stwierdzimy, hmm, że podłączenie się do wirtualnej chmury pięć G od Google'a to całkiem niezły pomysł. Jeśli już teraz uważasz, że chcesz mieć Neuralinka w mózgu, to ten filmik raczej nie jest dla ciebie. Jeśli jednak szanujesz swoją wolność, to mam do zaoferowania plan B. Polega on na zachowaniu szacunku dla twoich danych i informacji, anonimowości, decentralizacji i wolności wypowiedzi. Prywatność i zaufanie to fundamenty aplikacji, które mam Ci zamiar dzisiaj przedstawić. Używam ich już od dłuższego czasu i mam nadzieję, że również i Ty stwierdzisz, że to nie są jakieś alternatywy, których i tak nikt nie będzie używać, ale konieczność, jeśli nie chcemy utracić naszej prawdziwej wolności, czyli wolności wyboru. Zapewne nie wszyscy są otwarci na zmiany swoich utartych nawyków w wirtualnym świecie. Jeśli jednak zignorujesz te informacje, to będzie tylko coraz gorzej i nie zdążysz się zorientować, że to nie ty podejmujesz decyzje, tylko jesteś na nie podświadomie nakierowywany przez precyzyjne sugestie sztucznej inteligencji. Jeśli teraz nie podejmiemy działań zapobiegawczych i nie przestaniemy sprzedawać swoich danych dla tych darmowych serwisów, to skończymy jak w Matrixie. Nasz mózg zostanie jedynie baterią ładującą ego pasożyta. W ten oto sposób witam w REON, w miejscu odnowy Twojego ciała i umysłu.